No i moi drodzy, nie wiem, czy będzie to już nowy odcinek, czy jeszcze kontynuacja wczorajszego. Jeśli nowy, to witam serdecznie. Jeśli kontynuacja, to witam w nowym dniu. Dzisiaj lecimy w kolejne wyjątkowe miejsca. Także jeszcze nic nie zdradzam. Mogę wam tylko powiedzieć, że mam 2 godziny drogi przed sobą i że będzie naprawdę fajnie. Także trzymajcie kciuki za bezpieczną drogę. No i widzimy się na miejscu. No i słuchajcie, udało się dojechać. Słuchajcie, zdradzę wam, jesteśmy w Szczawnicy. W Szczawnicy, gdzie w takim fajnym domeczku będziemy sobie spędzać czas. Ale tak jak wiecie, w domku raczej będziemy go mało spędzali. Raczej jutro rano ruszamy w wyprawę. Wyprawę, w którą was zabieram ze sobą, a wy będziecie mogli ocenić i zobaczyć, jak wygląda Szczawnica dla tych, którzy nie byli, dla tych, którzy byli dawno temu, zobaczyć, co ciekawego się w niej zmieniło, no i jakie ciekawe trasy spacerowo-widokowe się tu kryją. Także mam nadzieję, że będzie wam się podobało, a jeśli wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, może jakieś wasze wspomnienia z tą miejscowością. No i co? Do zobaczenia, pewnie już jutro myślę, ale tak. No i witam was w kolejnym dniu, w kolejnym odcinku wraz z Borysem. My już właśnie się ogarniamy i słuchajcie, ruszamy tam gdzieś za nas w te piękne strony górzyste. Będziemy zwiedzać dzisiaj nasze Pieniny. No, także widzimy się pewnie gdzieś na szlaku. Czyż nie jest pięknie? W takie, ale jeszcze fajniejsze miejsca właśnie was zabieram, chociaż kondycja to już nie to, co kiedyś. I jak wam się podobają widoki tuż za mną? Robi robotę, co nie? Będzie jeszcze lepiej. Ja już trochę zadyszany, ale damy radę. Mała aktualizacja, na live mówiłem 19, a ma być 24 km. Także będzie git.
Pierwsze kilometry za nami, ale jeszcze wiele, wiele przed nami. Ciekawe, czy dam radę. Na razie nie ma tragedii, ale to dopiero początek. A tutaj taka stara bacówka, chata, coś takiego. A na szlaku pierwsze grzyby. Słuchajcie, kto wie co to, to niech pisze w komentarzach. Bo sam jestem ciekaw, ale raczej niejadalne. A my idziemy, idziemy, odpoczywamy, idziemy, odpoczywamy. I tak na okrągło. Ale widoki przednie, pogoda piękna. Wiaterek ładnie chłodzi, no idealnie, coś pięknego. Chociaż mi już po głowie chodzi obiad, ale to jeszcze wiele, wiele godzin przede mną. No i moi drodzy, patrzcie na to. Nawet Tatry widać. I takie śniadanie to ja rozumiem. Co nie, Borys? Będzie, nie? No i moi kochani, wchodzimy na zielony szlak, a ja dla was przypominam, byśmy zawsze pamiętali o zachowaniu ciszy, o szanowaniu mieszkańców lasu i różnych miejsc, w których się znajdujemy, albowiem jesteśmy gośćmi, a przede wszystkim zabieraniu wszystkich śmieci, bo drażni mnie to strasznie, a jak wiecie, ja muszę odpoczywać <laughs> i nie mogę się denerwować, tylko pamiętajcie, te śmieci, które przynosicie i są ciężkie, puste już ważą dużo, dużo, dużo mniej. A i to fajniej potem spacerować i oglądać prawdziwą naturę, a nie takie dzikie wysypiska śmieci.
No i udało się dotrzeć na szczyt Łysiny, 1052 metry nad poziomem morza. Widoczek, o, będzie gdzieś taki, chociaż tu nie widać. A mi przypominają się więzadła, ale dajemy radę i byle do przodu. No i teraz to się ciut zaskoczyliśmy. Proszę bardzo, jakie zgrzane zwierzę. Słuchajcie, mamy śnieg. Także ostatni w tym sezonie. Ale widoczki, słuchajcie. Bajeczka. Bajeczka. Nie wiem, ilu z was było na terenie polskich Pienin i tutaj w rejonie Słowacji. Mam tu na myśli właśnie między innymi Szczawnicę i te rejony. Ale no słuchajcie, te widoki są warte każdego bólu, każdego nadrywania dalszego więzadeł i każdego zmęczenia. Naprawdę jest pięknie. Ja wam mega polecam. Tym, którzy nie byli, to zachęcam. Szlaki różne są, ale nie ma tragedii. Także moi kochani, widoki piękne, na które już teraz serdecznie was zapraszam. Mam nadzieję, że nie będzie to taki cichy odcinek jak wczorajszy, ale no naprawdę zapierają dech w piersiach i zresztą co tu komentować, słuchajcie. Piękno samo w sobie. A my ruszamy dalej. I taki piknik to ja rozumiem.
Patrzcie, co ja tu mam. Widzicie? Można jeszcze na dobrą sprawę zrobić bitwę śnieżkową. <laughs> Także widzicie, nawet w takie ciepłe dni jeszcze gdzieś tam zostaje śnieg. A jak już dotarliśmy do miejsc ze śniegiem, to jesteśmy wysoko. Warto żyć i nie pamiętajcie jedno, nie odkładajcie marzeń na później, bo może być za późno. Ruszajcie, spełniajcie i rozwijajcie się w miarę możliwości. Nie dajcie sobie wbić do głowy, że musicie ciężko gdzieś tam tyrać, harować i nic z tego później nie mieć. Tylko naprawdę bierzcie marzenia w garść, rozwijajcie je w miarę możliwości i do dzieła. A tymczasem, słuchajcie, dochodzimy do kolejnego szczytu, więc można przyjąć, że zdobędziemy go razem. Słuchajcie, jesteśmy Czeremcha, 1124 metry nad poziomem morza. Jest git, ale kolana dalej bolą. Ale damy radę. Albo przynajmniej tyle, ile damy radę. A tam, gdzie widzicie tą wieżę, tam znajduje się schronisko i mój mały, skromny punkt docelowy na ten moment. I kolejny punkt, dawna polana Czeremcha.
A tu jak widzimy chyba droga do szlaku narciarskiego. Mała poprawka do szlaku biegowego. Tu się biega na nartach, jak się przed chwileczką dowiedziałem. A tutaj słuchajcie, co kawałek pojawiają się takie urządzenia. Nie do końca wiem, czym są. Zakładam, że służą albo łapaniu jakichś owadów, szkodników, tudzież nie wiadomo czego. Aż sobie zobaczymy. Po mierzeniu jakiegoś stanu wody, bo tu jest, słuchajcie, jakiś zbiorniczek. Drukarz. Aha. Czyli to jest na tego dziada kornika drukarza. Tak, kornik to chyba? Kornik. W ten sposób. No to już wiem, co to jest. W każdym razie bardzo dużo tego w tym rejonie jest. My za chwileczkę dochodzimy do schroniska, gdzie mam nadzieję na jakąś ciepłą zupkę. A potem was zabiorę w Szczawnicy do takiej w mojej ocenie jednej z najlepszych knajp, restauracji, gdzie jeszcze ceny są normalne, a posiłki takie smaczne, że masakra. Także myślę, że będziecie mieli okazję przynajmniej zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. No smak zobaczycie po mojej gębie. A dla tych, którzy się martwili, czy Borys daje radę, to <laughs> on tak, ze mną różnie. A tu taka ciekawostka. Jak ktoś ma ochotę, proszę zapauzować i sobie sprawdzić. Borys, odejdź, bo tutaj, jak widzicie, mieszkają sobie mróweczki. Także ruszamy dalej. A tuż w oddali, nie oddali, tuż w pobliżu schroniska znajduje się wielka wieża radiowa, tak to się mówi. No szkoda, że tak pogrodzona, szkoda.
Godzinę 50 minut?
A tutaj mamy, słuchajcie, informację, ile mniej więcej czasowo to wychodzi i jakie tereny możemy zwiedzić. A także, słuchajcie, mapkę, która bezpośrednio wskazuje, gdzie jesteśmy. Ojejciu.
Męczarnia, słuchajcie, ale przyjemna. A obecnie znajdujemy się w schronisku pod Przehybą, gdzie za chwileczkę skosztujemy jakąś zupkę, coś do picia i ruszamy dalej. Jednakże już raczej w kierunku Szczawnicy, bo zależy mi, żeby jeszcze za dnia pokazać wam również miejscowość, bo tam też wiele pięknych miejsc się kryje. No i słuchajcie, udajemy się złożyć zamówienia. Dla jednej osoby frytki z keczupem, a ja chyba sobie zjem pierogi, słuchajcie, bo jestem głodny. Także tak to wygląda, ale to jeszcze nie koniec żarcia na dzisiaj. Jeszcze w jedno miejsce was zabiorę, ale to już... No i słuchajcie, mamy to przy widoku pierogi ruskie ze skwarkami. No i słuchajcie, pojedzony. Polecam w pełni kuchnię tego schroniska, a tymczasem ruszamy już ku dołowi. No a tymczasem przed nami zaledwie 3 godziny drogi z powrotem do Szczawnicy, gdzie później lecimy w spacerek po miasteczku. A ja wam będę mógł pokazać jakieś fajne, ciekawe miejsca, które się tam kryją. A tam również ich nie brakuje.
No, wstawaj.
Oczywiście. Ale powiem wam, że takie jedzenie ma jeden minus. Nic się już nie chce. Czas chwilę przysiąść i odpocząć. No i górskie potoki, słuchajcie. Najlepsza woda, Borys twierdzi. Tak? No i moi drodzy, schodzimy ze szlaku już na ulicę. I tu proszę bardzo, kaczuchy na wczasach. Woda płynie. A tam przed chwileczką miałem okazję zobaczyć psy, do której rasy też jestem cholernie przywiązany, a mianowicie jak teriery. Coś pięknego. I aż wspomnienia wróciły.
No tu mieli rozmach, słuchajcie, robiąc ogrodzenie. Trzeba im przyznać, że tutaj mieli rozmach. Trochę jak w kryminale. Ale ciekawe, co te butelki mają. Czy to tylko jako ozdoba? Ale ciekawe, ciekawe. No i moi drodzy, słuchajcie, po górach tak mnie wycięło, że wszedłem do domku, położyłem się na kanapie, czy położyłem się, usiadłem, przepraszam, na kanapie, wrzucając wam filmik i nagle pff, nie ma mnie. Ale już wróciłem i słuchajcie, co tu jest pięknego. Patrzcie na to. Widzicie? Pan na muchę łapie. Dla tych, którzy kojarzą mniej więcej, o co chodzi. A tam, słuchajcie, jakiś góral, Janosik stoi sobie na skale. No i widoki mniej więcej wyglądają w ten sposób. O, może zobaczymy, może coś się trafi panu. Albo i nie. To jest ciekawy sposób łowienia ryb. Kiedyś chciałem zawsze spróbować i nigdy mi się nie udało. No ale cóż ja wam chciałem tak naprawdę pokazać. Zabieram was do restauracji. Miejmy nadzieję, że będzie stolik. Ale do restauracji o nazwie U Zosi. To jest tuż przy parkingu takim strzeżonym. No i naprawdę, no nie wiem, czy będzie mi się udawało nagrywać tam, bo nie chcę robić, wiecie, zamieszania w restauracji. Ale naprawdę wierzcie mi, że warto się tam udać, zjeść. Jest to pyszne i to nie jest w żaden sposób sponsorowane. <laughs> Tylko po prostu szczerze mówię, bo za każdym razem, jak jestem w Szczawnicy, muszę się tam wybrać, zjeść sobie i tak. Także jak przechodzimy sobie z parkingu, na którym, jak mi wam będziecie zostawiali auto, oj, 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 tu ktoś komuś zderzak urwał. Będziecie zostawiali auto, to tak na dobrą sprawę, słuchajcie, wychodzicie z parkingu i jak już widzicie tam ten namiot, to tam już jest ta restauracja, słuchajcie. Nie zapomnijcie, u Zosi. <laughs> Ja wiem, że tak brzmi to sponsorowanie, ale nie, po prostu naprawdę szanuję to miejsce ze względu na potężne porcje i super posiłki. Zresztą tak jak mówiłem, macie szyld restauracja pizzeria u Zosi. 40 lat tradycji. No to coś wiadomo o tym, nie? Stolik zaklepany, musimy poczekać, bo no ludzi tu nigdy nie brakuje. Ale mamy już zaklepany stoliczek, a ja tymczasem przeskoczę na drugą stronę ulicy, żeby jeszcze raz wam pokazać rzeczkę, jak pięknie płynie.
Ogólnie cały ten teren, alejki, no wszystko jest tak przygotowane pod ludzi, że no nie da się tu nie odpoczywać. O, i schodki w dół, słuchajcie i patrzcie na to. Przyznacie, że pięknie. I tak naprawdę po całej długości ten potok się ciągnie. Więc no. Ale po całej długości ja już nie dam rady iść, bo tak mi te góry dały w tyłek, słuchajcie. 2 lata niechodzenia po górach, ponad 2 lata w zasadzie. I efekty straszne, straszne, naprawdę. Warmia Mazury mnie zleniwiła, słuchajcie, chodzenie po płaskim. Wydawałoby się, robi się 20 kilometrów, a potem człowiek przyjdzie w góry, nawet góry, Pieniny w zasadzie, ale pochodzi się pod górę i już ręce i nogi odpadają. Z ciekawostek tak samo w tej restauracji u Zosi istnieje również możliwość dowiezienia posiłków. Tu macie nawet, a zróbmy im reklamę. Są tego warci. Także gdybyście chcieli, to można telefonicznie sobie wezwać jedzonko i również wam dowiozą do hotelu, domku, czy gdzie tam będziecie spędzali czas. W oczekiwaniu na jedzenie. Nie było widać. No i słuchajcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Taki to pożyje, co nie? No i słuchajcie, a oprócz jedzenia zwykłego pokażę wam również miejsce, gdzie to też w Szczawnicy możecie zjeść najlepsze lody, w zasadzie takie ręcznie robione. Jeśli tak to można nazwać. No w sensie wiecie, o co chodzi. Takie domowe i w ogóle smaczne. No i słuchajcie, dochodzimy do lodziarni u Jacaka. Chyba dobrze to wymawiam. Więc od razu możecie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Tak jakby każdy z was mógł tutaj trafić i skosztować tych przesmacznych lodów. A ja tak po kryjomu spróbuję to nagrać. No, także mogliście zobaczyć, 60 gram kosztuje 5 zł, 100 gram 8, 125 10, 190 15 i tak dalej. I serdecznie was zapraszamy. A jakbyście byli ciekawi, jak to wygląda, co wam tu tak reklamuję, no to zobaczcie. No słodycz sama w sobie. Słuchajcie, po jedzeniu czas wrócić, montować odcinek dla was na jutro. Dla tych, którzy dotrwali do końca odcinka, ja wam życzę miłego dnia. Pozdrówcie swoich bliskich, zostawcie łapki w górę, jeśli możecie. Napiszcie jakiś komentarz a propos tych miejsc, być może byliście, albo może kiedyś się będziecie wybierać. To dawajcie znać, może uda też się coś doradzić, gdzieś spotkać. Słuchajcie, Jeszcze raz wielkie dzięki. Witam wszystkich nowych subskrybentów. Sorry, że na koniec, ale mega mimo, że dalej, dalej, dalej ci ludzie dochodzą. Nie zniechęcają się. Jest mi mega, mega miło. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Piąteczka. Cześć.